I chcę udowodnić, że naprawdę można wiele w życiu osiągnąć, tylko trzeba naprawdę chcieć, bo yy, mimo wszystko... Kurde, z tym mikrofonem. Słuchajcie, o.
Stanisław Kmiecik to artysta pochodzący z Nowego Sącza. Maluje, korzystając ze swoich ust i nóg. W ramach obchodów Międzynarodowego Dnia Osób Niepełnosprawnych spotkał się on z młodzieżą Gimnazjum numer trzynaście w Bielsku-Białej.
To ja Was odsyłam na stronę internetową. Wystarczy wpisać Stanisław Kmiecik w wyszukiwarkę i tam w galerii jest około sześćset prac. Są też zwierzęta, są akty, są, nie wiem, martwa natura, pejzaże, więc tematyka jest bardzo bogata i różnorodna, więc warto zobaczyć.
Ja kiedyś zrobiłem y, taką, taką y, wystawę i taki to był eksperyment naukowy, że nie powiedziałem ludziom, że to jest malowane ustami, nogami. I oni przyszli, popatrzyli. Jedni y, na te obrazki, no, takim powiedzmy krytycznym okiem patrzyli, inni znowu się zachwycali. Ale jak już przylazłem i siadłem sobie na krzesełku, zacząłem rysować, w pewnym momencie yy, tam niektórym yy, koparka opadła delikatnie, ale nie robili zagadnienia z tego, bo się już oswoili z tym. No to powiedzieli jakiś cyrkowiec, no. I to na pewno nie są moje obrazy. <laughs> Haha, czyli eksperyment się udał.
Ty?
Ja tak mówię?
No nie, no teraz nie.
Słuchajcie, zrobiłem wam strasznie kolorowy obrazek. Nie wiem, co mi się stało. Nic dzisiaj nie, nie jadłem i nie piłem, może dlatego. Od tej strony pokażę. Nie gotowy, nie gotowy, broń Boże.
Wyżej ojciec noga.
Co wyżej? Dżinsiki mi się rozedrą. Nie, nie chcę ludzi malować, dlatego że y, ja uważam, że ludzie są podli.
Dlaczego?
Urodzą się źli i dopiero ich życie kształtuje. Tak jak w Biblii jest, że rodzimy się z grzechem pierworodnym, dopiero nasze życie pokazuje, czy umrzemy święci. Tak uważam. Dlatego nie będę ludzi malował. A dużo fajniejszych rzeczy do malowania jest.
Te, te piękne widoki to są pana wewnętrzne widoki?
Gołe baby też mogą być. To nie ludzie? Nie wiem. Nie, to są okolice, ale to one są przetworzone te rzeczy przecież, wiadomo, to nie jest toczka w toczkę. Ludzi nie chcę rysować, chociaż nie, ja na zamówienie rysować ludzi to muszę. To mi dobrze to wszystko wychodzi. Może się zobaczyć na fejsie, tam jest trochę tego. Miałem robotę dla klanu na przykład. To mi czas zabiera. I komu, czemu to ma służyć? Czemu to ma służyć? Kup, kupi pan taka, taką dłoń?
Czemu to?
Bo ja nie. Ja wolę pejzaż.
Słuchajcie, i chodzi o to, że, że do młodzieży mówimy inaczej jak do dzieci. No to chodzi o to, że to dobrze, rysowanie rysowaniem, życie życiem, ale też naprawdę można znaleźć sobie coś innego do roboty. Nie trzeba być malarzem. Można, co tam można robić?
Ale i dalej na mnie patrzysz.
No właśnie, nie wiem. No i, i ja tu będę rysował, ale Monika ma powiedzieć o tym, że yy, no, że trzeba dużo robić ze sobą, dużo działać i, i uczyć się i, i żeby wyjść na ludzi i później coś ratować, kurde, no. Bo powiem wam, że jak wszyscy wyjedziemy, mówię wam, no, zgaszę światło i co?